Cześć, jestem Gracjan Marciniak, mam 31 lat i jestem studentem Lubuskiej Akademii Aktorskiej. Nie, nie jestem typowym artystą, który jest ubrany w czarny golf i filozofuje przy winie. I całe szczęście. Ale dzięki temu robię robotę emocjonalną, żywą, prawdziwą, fizyczną. Kiedyś byłem małym chłopcem z marzeniami większymi niż mój wzrost. Dziś nadal je mam, ale realizuję je na deskach teatru i przed kamerą. Aktorstwo dla mnie to nie tylko zawód, to wolność. Tutaj mogę być kim zechcę. I wiesz co? Ja nie gram, ja żyję każdą rolą. Natomiast sport to jest mój detoks od świata, który każe mi być grzecznym chłopcem i od stresu. Wiem, że nie jestem dla wszystkich i może to dobrze, ale jeśli poszukujesz aktora, który nie boi się przekraczać własnych granic, dobrze trafiłeś. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia na planie zdjęciowym lub, jak wolisz, na deskach teatru.